Wszystko już mokre od yy, głowy w dół. Ale my jesteśmy niezłomni w wytyczaniu nowych. Ojejku, ile ty masz wody tam.
Podjedzie?
Szmaciarzu?
Ty mi tu nie wypominaj, kurde, wczoraj to wczoraj, dzisiaj to dzisiaj. To się kameruje, przepraszam.
To się kameruje.
Tak. I klicza pęknięta.
Happy people, two happy people, happy and so much in love. We are oh so happy, and happy we will stay.
Dzień dobry. Idziemy na kolejną górę, czwartą już, która się nazywa Wysoka Kopa. Jesteśmy za Szklarską Porębą yy, na Rozdrożu Izerskim.
I idziemy na wysoką kopę.
A Wysoka Kopa ma tysiąc sto dwadzieścia sześć metrów.
tysiąc sto dwadzieścia sześć metrów.
Tu jest szlak?
Nie wiem, właśnie szukam szlaku. Tam jest coś żółtego, ale żółty to nie nasz, my już idziemy na zielony. Bo idziemy z Rozdroża Izerskiego. O, autostopowicze. Tylko że my teraz idziemy, nie jedziemy.
O, dawno.
Tak, szlak się zaczyna od takiej drogi i dojść musimy na tamten szczyt. Tam, więc jak widzicie, nie jest to nic. Znaczy, inaczej. Nie jest tak wysoka ta góra. Nie mamy tak dużo do podejścia, może o, nie mamy tak dużo do podejścia, bo parking był już w miarę wysoko.
Jesteśmy wysoko.
Znaleźliśmy chatkę po drodze, tylko już zawaloną i zrujnowaną. A widać, że tam miejsce na ogień jest, to wszystko okorowane, pozbijane gwoździami. Drzewa na tym rosną ładne.
No kamuflaż dobry z góry, nie?
No z góry nie do zobaczenia.
Zaczyna powoli być słychać kopalnię. Idziemy do kopalni, z której wożą do Szklarskiej Poręby kwarc, tak? Wszędzie mnóstwo jagód, które sięgają do pasa lub więcej. Same jagody, samiutkie. Dotarliśmy do kopalni kwarcu. Zobaczmy, jak to tu wygląda. Cześć. Cześć, cześć.
Które to jest kwarc?
Nie wiem. <laughs>
Tamtym chyba, tak?
Nie, nie trzyma się kamienia, tylko ma podłożone z przodu, ma, widzisz, taki pług jakby opuszczony. Znaczy pług, taki e, płaskie coś. I z tyłu też może to opuścić, ale nie ma opuszczone.
Zobacz, się buja to.
Wiem, tak. Bo jest na wysięgniku dużym ta łycha. Z tyłu ma przeciwwagę, ale to wiesz ile daje.
Pan Bartek jakiś płaza podniósł. Coś tam nie spadnie.
Wiesz, jakie te metale muszą być twarde.
Idziemy na razie czerwonym szlakiem i problem pojawia się taki, że do samej kopy, wielkiej kopy, nie ma szlaku. Jest tylko szlak do e, szczytu, który się nazywa Pod Wysoką Kopą. A później trzeba przejść na przełaj jakoś. I generalnie niby są dwie jakieś tam sugerowane trasy, chyba tak nam się wydaje, bo to taka cieniutka kreseczka, albo jakaś woda płynie czy coś, nie wiem. Ale y, jedna z tras się rozpoczyna gdzieś tu, a druga przy ławce. Tak było narysowane na mapie, e, którą spotkaliśmy tutaj po drodze. Na znaku takim, z mapą. No i będziemy próbowali najpierw dojść do ławki, a później jakoś po czyichś śladach, po troszeczkę wydeptanym gruncie, dojść na tą wielką kopę. No, nie w tą stronę, Ania. <laughs> Nie no, tak naprawdę nie musieliśmy iść na przełaj, bo jak szlak się skończył, tak taka droga prowadzi.
Tylko nie jest zaznaczona po prostu w żaden sposób.
E, nie jest oznaczona tak w żaden sposób. No i
Ale w sumie nie jest trudno, jest po prostu bardzo ładna nawet, bym powiedziała.
bardzo ładna, łatwa.
Droga.
No i co, gdzieś tutaj jest wysoka kopa. Zdobyliśmy szczyt. Jeszcze nie widzimy żadnej tabliczki. Pytanie, czy jest w ogóle jakakolwiek tabliczka? Eee, no, ale jesteśmy. Dotarliśmy. Może nie być żadnej tabliczki tak naprawdę w sumie. Jeżeli tu szlaku nie ma.
Nie wiem.
Nie wiem, teraz czy tędy, czy tędy. No, teraz ciężko nawet określić dla nas, jeżeli nie ma punktu, yy, który, które miejsce leży najwyżej na tej górze. Słucham?
A psy możemy zobaczyć.
Możemy, możemy. Maps mi odpalić i sprawdzić, w którym miejscu pokazuje. Już tylko podejdę tutaj kawałek, bo korci mnie, żeby zobaczyć, co jest za tym drzewem. Nic takiego. Dobra, Maps mi.
Udało się znaleźć tabliczkę. Korona Polskich Gór jest nawet zaznaczona.
Wysoka kopa. Tak, tysiąc sto dwadzieścia sześć metrów nad poziomem morza. Jesteśmy na jednym ze szczytów Korony Polskich Gór.
Czekaj.
Panie i panowie, chłopcy i dziewczęta.
To są góry Izerskie.
Udało się. Szczyt numer cztery zaliczony z Korony Polskich Gór.
Cztery nasz. <laughs>
Jeszcze zostało dwadzieścia cztery.
Tutaj taka kopa.
<laughs>
<laughs> Kamieni. No i jesteśmy.
Teraz sobie zrobimy zdjęcie też. A, i dendrona.
Don't look ahead, there's stormy weather. Another roadblock in our way. But if we go, we go together. Our hands are tied here if we stay. Oh, we said our dreams will carry us, and if they don't fly, we will run. Now we push right past to find out, oh, how to win what they all lost. Oh, ah, oh, ah, we know now we want more. Oh, ah, oh, ah, a life worth fighting for. So let them say we can do better. Lay out the rules that we can't break. They wanna sit and watch it wither. Their legacy's too hard to take. Oh, we said our dreams will carry us, and if they don't fly, we will run. Now we push right past to find out, oh, how to win what they all lost. Oh, ah, oh, ah, we know now we want more. Oh, ah, oh, ah, a life worth fighting for. In their heads, hedging their bets, in their eyes it shows. When the beacon breaks, what then? You ask and they don't know. Oh, tell me that I turn my back, well, the odds all stand beneath me. And they all said I was misled, but now the odds all stand beneath me. Oh, ah, oh, ah, they're frozen to the core. Oh, ah, oh, ah, a life worth
Poznaliśmy przed chwilą faceta, który chodzi po tych górach cały czas i on mówi, że on się musi zmęczyć, naprawdę. Taki około czterdzieści pięćdziesiąt e, facet chudy jak diabli i biegacz, biega po górach. I że on się musi zmęczyć. I my do Szklarskiej Poręby, tak, Poręba?
Tak.
E, mamy około piętnaście minut samochodem. A on teraz mówi, że będzie biegł po tych górach i w godzinę tam dobiegnie. <laughs> A my samochodem w piętnaście minut. Ale nam polecił jakby tutaj inny szlak i tej wiaty szukaliśmy na początku, co wam mówiłem, że tam są jakieś ławki. Powinny być ławki i stamtąd można jechać, iść. I my tutaj właśnie teraz jakby dotarliśmy do tej wiaty za jego, z jego pomocą.
Bo nam wskazał szlak. W ogóle podrzucimy wam tutaj zdjęcie jeszcze z nim.
Mhm.
Bo sobie zrobiliśmy razem. Bardzo ładna, mchem zarośnięta. O, wysoka kopa. No, ktoś pomyślał, bo wysoka kopa jest w ogóle nieoznaczona. On mówił, że tutaj to strasznie kiepsko to działa, że w ogóle nie, nie oznaczają. E, skłotersi? Nie. Ty, bo Piorun też przedstawiał coś innego, nie? Nie skłotersów, tylko...
Nie pamiętam.
No.
Nocny, nocek duży. Nocek. Nietoperek.
W ogóle teraz doczytaliśmy o tych nietoperzach, że tu są największe ee, spośród europejskich nietoperzy. Nocek duży.
I raczej śpi w, na strychach domów, dachów niż yy, w jaskiniach. Ciekawe.
Tak. Długość ciała sięga ośmiu centymetrów, a masa do czterdziestu gram.
O, jakie wygodne. <laughs> Bardzo wygodne.
Łóżko.
Jaki kręgosłup prostuje.
Idziemy za drogą, którą polecił nam ten facet. Ale ona tam idzie tak bardzo pod górę. Ogólnie.
To schodzimy, ale wchodzimy cały czas prawie.
Tak, niby <laughs> schodzimy, ale wchodzimy pod górę, bo idziemy innym, inną trasą. I wydaje nam się, że jesteśmy już wyżej od tej wielkiej kopy. E, on też mówi, że dla niego to jest tutaj jakoś dziwnie wszystko oznakowane i to się nie zgadza z jego, e, z tym, co on sądzi, a e, mieszka tutaj w okolicy i cały czas chodzi po tych górach. Więc dziwnie trochę.
Ale fajnie, że możemy iść inną drogą. Zawsze jakieś urozma- urozmaicenie.
Trochę zeszliśmy z trasy, w sensie z trasy. Idziemy cały czas drogami, jeszcze cztery kilometry mamy do busa. A łącznie to nie wiem, z osiem przy zejściu. Poszliśmy dalszą drogą. No ale jest droga cały czas, więc idzie się bardzo komfortowo.
As I look out, you're warning me. Your thoughts devour my point of view. Give it love. It's true, I cower when I will speak. So let's get round to why I will be the first in line to open up, so I don't mind to give you up. So let's get round to why the one I need is tied up right now. So let's just wait a while. The one I need is tied up right now. So let's not draw the line, 'cause I can't make my mind up right now. So let's just wait a while. The one I need is tied up right. I will be the first in line to open up, so I don't mind. I will be the first in line to open up, so I don't mind to give you up. So let's get round to why the one I need is tied up right now.